Pedagogika nielinearna ma nam za zadanie nakreślić schemat myślenia i działania, który pozwoli nam tak zarządzać procesem treningowym czy procesem nauczania, żeby respektując zasady, które, które przed chwilą sobie powiedzieliśmy, każdy człowiek rozwijał się i nabywał nowych umiejętności. To nie ruch jest powtarzalny, tylko u specjalisty powtarzalny jest efekt. Jeżeli weźmiemy pod uwagę takiego kowala, no to efekt jest bardzo mało złożony. Ale jeżeli weźmiemy sobie piłkarza, koszykarza, siatkarza, to okaże się, że chcemy osiągnąć efekt, który musimy osiągać w bardzo zmiennym środowisku. To, co na nas wpływa, ciągle się zmienia. Jesteśmy w różnych pozycjach, przeciwnicy są w różnych pozycjach, jesteśmy w różnym miejscu na boisku, piłka leci z różną prędkością, odbija się, kręci, trawa jest śliska, czasem jest sucha. To wszystko się zmienia, a my wciąż musimy mieć powtarzalny efekt. Jak do tego doprowadzić? Na pewno już dowiedzieliśmy się z badań, że nauka ruchu w zamkniętym wariancie nie prowadzi do użycia tego ruchu w otwartym środowisku. Ale prawda jest taka, że my nie chcemy powtarzać ruchu, my chcemy powtarzać problem, tak? My chcemy sprawiać, żeby dany zawodnik tak wiele razy miał możliwość rozwiązania danego problemu, że znajdzie rozwiązania, które są odpowiednie dla niego, które są odpowiednie dla jego ograniczeń, dla jego fizyczności, dla jego mentalności, dla jego możliwości psychicznych, kognitywnych i, i wszystkich innych. W złożonym środowisku atencja polega na tym, że zawodnik musi nauczyć się powią- powiązać swoje działanie z konkretną informacją, którą pozyskuje ze środowiska. To jest podstawa. I teraz, jeżeli my pracujemy metodami pedagogiki nielinearnej, to z czasem okazuje się, że uczniowie bardzo dobrze, nawet w nowych sytuacjach, poszukują tej informacji. Uczą się uczyć ruchu. To już nie my ich nauczamy, tak? Nie musimy ich prowadzić za rękę, nie musimy im podpowiadać, nie musimy ich ustawiać, tylko tworzymy dla nich problemy, a dzięki temu, że oni kierują swoją uwagę w odpowiednie miejsca, a my sprzedajemy im intencje, które chcemy uzyskać, tak? Czyli jaki jest cel tego, co robią, oni uczą się rozwiązywać te problemy.